Ten sondaż nie daje Hołowni nadziei. Takie szanse Polacy dają mu w wyborach. Szymon Hołownia wstrzymał się z deklaracjami o gotowości do walki o prezydenturę w nadchodzących wyborach. Okazuje się, że opinia publiczna przestaje wierzyć, by marszałek Sejmu miał szansę przebić się do drugiej tury, a następnie wygrać walkę o pałac. Pracownia SW Research na zlecenie Rzeczpospolitej zapytała opinię publiczną, czy Szymon Hołownia ma szansę wygrać wybory prezydenckie w 2025 roku. Wszystko wskazuje na to, że wyborcy nie wierzą w to, by ktoś spoza obozów Prawa i Sprawiedliwości oraz Koalicji Obywatelskiej mógł wprowadzić się do Pałacu Prezydenckiego. Sondaż. Polacy nie wierzą w sukces Szymona Hołowni w wyborach prezydenckich. Spośród ankietowanych jedynie 19,7% uznało, że marszałek Sejmu ma szansę pokonać swoich potencjalnych konkurentów. Z kolei aż 62,9% badanych twierdzi, że Hołownia nie ma żadnych szans w nadchodzących wyborach. 17,5% nie ma zdania w tej sprawie. Wyniki sondażu dla Rzeczpospolitej skomentowała Wiktoria Maruszczak z SW Research. W potencjalną wygraną lidera Polski 2050 w wyborach prezydenckich wątpi 66% mężczyzn i 60% kobiet. Odsetek badanych, według których Szymon Hołownia nie ma szans na prezydenturę, rośnie wraz z wiekiem, 50%. Osoby do 24 roku życia, 66%. Osoby powyżej 50 roku życia, powiedziała. Częściej niż pozostali takie zdanie podzielają badani z wykształceniem zasadniczym zawodowym, 65%, oraz mieszkańcy miast liczących od 20 do 199 tysięcy osób, 68%, dodała. Nie najlepiej wyglądają także inne sondaże prezydenckie uwzględniające Szymona Hołownię. Według ostatnich badań pracowni United Service dla RMF FM i Dziennika Gazety Prawnej 34,8% wyborców chce poprzeć Rafała Trzaskowskiego z Koalicji Obywatelskiej, natomiast 29,3% zadeklarowało głos dla Mateusza Morawieckiego jako kandydata Zjednoczonej Prawicy.
Wśród polityków, którzy aktualnie nie mieliby szans na wejście do drugiej tury wyborów, najlepszy wynik 10,1% osiągnął Szymona Hołownia z Trzeciej Drogi. To pokazuje przepaść, jaka dzieli marszałka od konkurentów, a tym samym drugiej tury. 8,4% ankietowanych poparło Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk z Lewicy, ministrę pracy, rodziny i polityki społecznej, a 7,9% Sławomira Mentzena z Konfederacji. 7,4% respondentów w tym badaniu nie miało jeszcze wyrobionego zdania w sprawie swojego kandydata na prezydenta.